Kochani, obiecałem, realizuję obietnicę. Mam dla Was prezent na Dzień Dziecka. Każdy z nas jest dzieckiem. Więc słuchajcie, pierwszego czerwca w środę zapraszam Was na dzień otwarty do mojego nowego biura w Warszawie przy ulicy Koszykowej trzydzieści. Ten dzień otwarty będzie od godziny jedenastej do siedemnastej, więc sześć godzin dzień otwarty. Będę osobiście, więc będziemy mogli porozmawiać. Będzie moja prawnik, gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące prawa nieruchomości, dokumenty do przejrzenia, coś, chętnie Wam w tym pomożemy. Będzie kilku doradców, pośredników nieruchomości, gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące rynku, sprzedaży i będzie oczywiście lampka wina, szklaneczka whisky, tylko dla osób pełnoletnich. Osoby niepełnoletnie otrzymają od nas kawę, herbatę, kawę można przed osiemnastym rokiem życia. Misza, można? Można. Więc kawę, herbatę i inne soki. Soków nie mamy, pijemy wodę. Dobra, damy radę. pierwszego czerwca, środa, zapraszam Was tutaj, Warszawa, Koszykowa trzydzieści, od godziny jedenastej do siedemnastej, dzień otwarty w moim nowym biurze. Link tu poniżej. Jakby możecie przyjść z ulicy, ale lepiej zapiszcie się tutaj, wtedy będziemy wiedzieli, ile alkoholu przygotować.